Cześć, z tej strony Cheetos i witam was w kolejnym odcinku na kanale Beczka z życia. <clears throat> Kurwa. I dzisiaj opowiem wam historię, jak to zostałem złodziejem. Wiem, że to brzmi śmiesznie i jest to śmieszna historia, bo jak usłyszycie ją, to wybuchniecie śmiechem, patrząc na mój wiek. Więc oglądajcie do końca. Ale zanim to, to subskrybujcie ten kanał, bo tak, jestem youtuberem, każę wam subskrybować. I zostawcie też lajka, już zostawiliście? Świetnie. Możemy przejść do reklam, więc zapraszam na TikToka Beczki z życia. Tak, dzisiaj zaczynamy od TikToków, nie wiem czemu, tak o, jakoś z nudów. Więc zapraszam na głównego TikToka. No i na Instagrama Beczki z życia, na głównego Instagrama i możemy już lecieć. I jeszcze powiem, kto tam był. Była tylko jedna osoba, którą znacie, a mianowicie Olek. Był on tam ze mną, ale jak to się zaczęło, posłuchajcie sami, ocencie i wybuchnijcie śmiechem na koniec, więc to było bardzo niedawno, jakoś dwa tygodnie temu. Była sobota wtedy, a ja nocowałem u Olka. Rano jego babcia, czyli moja ciocia, powiedziała, że ubierajcie się, jedziemy. My tacy kurwa ledwo przytomni. Mówimy, co? Gdzie jedziemy? Do, do miasta, szybko, my się tam ubieramy. Idziemy, Olek w ogóle gdzieś zapodział y, swoje buty i szuka, mówi, to kurwa nie ma. I przychodzi wuja taki wkurwiony i otwiera szafkę, a tam buty. A Olek takie, aha, okej. My tam weszliśmy do auta i jedziemy. Jak dojechaliśmy do Polo, to tam ciocia do wózka pakuje jakieś rzeczy, a my się w chowanego zaczęliśmy bawić i tam beka. Potem nam się znudziło i w, ber, w berka się bawiliśmy. W ogóle prawie wpadłem na jakąś panią, ale jebać trudno. I w tym Polo zaczęło nam się strasznie nudzić. I my tam podchodzimy do dureksów. Zawsze chcieliśmy je ukraść, ale <laughs> cipy z nas, więc tego nie zrobiliśmy nigdy. Ja miałem takie, takiego bakieta czarnego, bo Olek stał ze pięć metrów ode mnie, bo musiał wózka pilnować i mówi, i mówi, dawaj, schowaj pod bakieta i chodź do mnie. A ja takie, okej, schowałem. To było takie czarne opakowanie i były tam trzy sztuki w środku i ja tam schowałem, mówię, nie, nie, i wyjąłem i odłożyłem, a on do mnie, yy, yy, wsiąść, wzią, mogłeś wziąć, stary, jak już byłeś. A ja taki odważny jesteś, to sam idź. Powiedział, ja takie, dobra, wezmę, poszedłem, wziąłem do kieszeni, poszedłem do Olka. Olek tam, on tam beka, fuj. I ja takie, stary, to widać. On takie, to do gaci przełóż. Ja takie, pojebało, a potem takie, okej. I przełożyłem. W takim momencie, bo ciocia właśnie przyszła.
Ja zacząłem panikować. A co, jak jest jakiś alarm? I tak ciągle gadałem. Ja jak jakiś pojebany trochę, a on takie, dobra, pójdę sprawdzić. Poszedłem do cioci i powiedział, czy idzie, że idzie siku, ciocia, że okej. Jak wrócił, to powiedział, że nie ma, nie ma, na pewno nie ma. Na sto procent ja takie okej. Jak już ciocia szła do kasy, ja powiedziałem, że idziemy do auta już usiąść. Ona, że okej, idźcie. Poszliśmy, jak wychodziliśmy, to ja taki obsrany byłem, alarm zapiszczy i w ogóle. A jak, w-, a ja jak wyszłem i nic nie zapiszczało, to ja pierdolę. Nie chcecie znać tego stresu i takiej ulgi. Więc no w skrócie, ukradłem dureksy. A po co? Nie wiem, tak o chyba. I mam jednego w portfelu do, po dziś dzień. W ogóle jeszcze przed tym, kurwa nie tym, ym, tylko tą kradzieżą, byliśmy w Lewiatanie. Znaczy wuja gdzieś poszedł. A ciocia była w Lewiatanie. Ale, ale jak już wychodziliśmy z tego, do tego auta z Lewiatana, to tak mocniej trochę otworzyłem drzwi i jebły w drzwi kogoś, ko-, kto zaparkował, a ja obsrany. Ale potem o tym zapomniałem. No jak ciocia była w Lewiatanie, tam się trochę nudziliśmy, jak zawsze. Miałem tam trochę hajsu, ze dwa polskie złote. I kupiłem sobie szybko tymbarka i poszliśmy na plac za ten sklep i potem jak już wsiad-, wsiadaliśmy do auta, to byłem taki obsrany, że przyjdzie właściciel tego auta i zacznie mówić, że mamy płacić i tak dalej, ale tak się nie stało na całe szczęście. W ogóle ja teraz nad morzem jestem, zamiast odpoczywać, odwalam Cheetosa, czyli nagrywam dla was. Oni tam się kąpią na plaży, a ja siedzę w hotelu i nagrywam dla was, bo wstyd przy ludziach na, na plaży. Więc no, jeżeli wam się podobało, nie zapomnij o łapce w górze, bo to was nic nie kosztuje, strasznie motywuje. No i jeszcze subskrybujcie ten kanał, bo jeśli, bo jeśli chcecie opowiedzieć własną historię na beczkę z życia, to napiszcie do nas
Adres is, na adres always b z z małpa gmail kropka com. Tam możecie wysyłać swoje historie, ale żeby były dłuższe. W sensie, żeby nie miały pięć linijek, więc no, zapraszam jeszcze na drugi kanał Cheetos. A ja się z wami żegnam. Pa, do zobaczenia.
No i cześć. Jak to się włącza?